Filmik z losowania aur. Więc tak ta gierka wygląda. No i pozostarczy kręcić. Co będzie? O! Co jest? Wow! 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 Tak, znów obracamy. Ma słabe. I teraz? A, słabe. Co będzie? A, płomień. Słabe. Co będzie? Piekarz? Co to? Co będzie? O, o. A, słabe. Dobra, znów kręcimy. No jest słabo, ciągle dropi. Łe. <clears throat> A jak coś, widzowie, przepraszam, że ledwo co mówię, ale mam, po prostu jestem lekko chory. Dlatego ledwo co mi możecie słyszeć. O, e, ciemna materia. To, co będzie? A, napięcie kolejne. Co będzie? Na serio, takie słabe mi ciągle dropi? Co jest? Czemu takie słabe mi ciągle? Czemu takie słabe? O ja cię. Nie no, co jest? No co jest? Kurde. Czemu nic nie dropi fajnego? Co to jest Risen Poka? Poka jak wygląda Risen. Słabe. No to jest o wiele lepsze. To po raz kolejny kręcimy. I księżycowe światło. Słabe. Także więc... Co, no co to będzie? No kurczę. Czemu nic nie dropi? Fajnego. Ja chcę coś fajnego. A nie ciągle takie słabe. No co jest? To się jakoś popsuło chyba. No. Wreszcie coś będzie.
Aha. Słabe. Księżycowe światło słabe. Ja chcę wreszcie coś dobrego. Coś będzie? Nie. Dobra. O, o, o. Co będzie? Znów? Już kurczę. Co będzie? Co będzie znów? Ja przepraszam widzowie, że ciągle mówię, co będzie, no bo nie, nie wiem co innego mówić. Pokaż. Nie no, lepsze. Lepsze. Co będzie? Ciepło. Ty, ja już mam pomijać? Pomiń. Mm, pomiń. Czy ja chcę wreszcie coś dobrego? Pomiń. A co to tutaj na czacie jest tego wszystkiego? Aha. Słabe. Nie no, co tu mi się ciągle spami? Aha. Co będzie? Dobra. Może mam słabe miejsce? Że mi tak ledwo co dropi. Że jakbym był na moście. Może lepiej by mi dropiło? Słabe. W ogóle... A, pominąłem to. Na ciepło. Co to będzie? Dlaczego? Dlaczego takie słabe? Czy ja mogę coś lepszego wreszcie? Bo bardzo bym chciał. A znów numeryczny. Co będzie? No. Co będzie? Znów to samo. Kurde. Dobra. Czy tym, czy wreszcie coś mi dropi? Czy wreszcie coś mi fajnego dropnie? O. Może coś fajnego będzie. No ja cię.
Czy coś... Hmm, czy coś niech będzie fajnego? Czy nie umią mi dać czegoś fajnego? O, burza. Jak ona wygląda? Spoko mi tą burzę. Ej, ładna! Ja ją będę używał. To będzie... Mm. Ja chcę coś dobrego. O, co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Czy, czy to będzie coś, coś genialnego? Co jest? Co jest? Co? Słabe? Nie, to będzie... Aha. Aha. Takie s... Ej, nawet dobrze to wygląda. W miarę. Słabe. Co teraz? Słabe. Co będzie? Przy... Przypływ. Czemu takie słabe ciągle? Ja chcę wiedzieć. Kurczę. No tu słabo dropi. A tutaj może. Spoko. Płomień słabe. Burza mam już. Słabe. Co teraz będzie? Przypływ. Słabe. Dobra. Zmieniam miejscówę. Aha, tam się nie da wskoczyć. Czy da się? A, da się. Aha. Dobra, tutaj będę. Co będzie? O! Co będzie? A, dla dziewuch! Co będzie? Ciemna materia. Co teraz będzie? Ciepło. Słabe.
Co znów będzie? Czy wreszcie coś dobrego może? Nie, nie może być nic dobrego. Dobra, napięcie znów. Ja tego nie chcę. Co będzie teraz? Piekarz. Co teraz? Księżycowe światło. Słabe. Co teraz będzie? Może to będzie może dobrego? Piekarz znów. No co jest? Ciepło. Nie no, czemu ja mam takie nieszczęście? Piekarz. Co teraz? Płomień? Nie, żółty. To ja zmieniam aurę. Dobra. Co będzie? Zimne. Co? Nie no, ja chcę wreszcie coś dobrego. Mm. No ja sprzedaję aurę. Mm. Ile mam tych uzdrowień? Ojeju, zablokowałem przypadkiem. Pozbędę się tego. Prosto. Dobra. Się poz pozbyłem się. Teraz jeszcze piekarz. Ile? Tylko jeden? O, płomień. No dobrze, jest się tego pozbyć. Dobra. A, a jeszcze tego to żółte coś się pozbędę. Dobra. To kręcimy. Co będzie? A, klątwa płomieni. Aha. Usunąłem płomieni i teraz dostaję klątwę płomieni. Usuwam to. A, zablokowałem. Usuń. Bo to jest ten gwiezdny ogień. Czy co? Deszcz jest? W tej gierce może być w ogóle deszcz. Co jest? Co będzie? Czarodziej.
Boże, co jest, co to ma być? Antymateria. Co teraz będzie? O. Pryzmat. Boże, co to było? Co teraz? Uzdrawianie. Dopiero co to usunąłem. Ojeju. Co? Tepło mnie? Dobra. Gdzie by oddawało? Dobra, tutaj. No i dobra. Beje welet. Jak to się... Co to w ogóle jest? Płomień. Czemu takie słabe? Dlaczego? Ja chcę coś lepszego. Dobra, ja idę tam. Ja idę szukać lawy. Albo ty, będę tutaj. No. Co teraz? Dlaczego? Dlaczego? No co będzie? Gwiezdny bój, coś nowego przynajmniej. Poka. Um, tu jest. Słabe. Dobra. Co będzie? Zimne. Ja mogę coś lepszego dropnąć.
Czemu tak nie oddaję? No co jest? Pomiń. Co teraz? Numeryczne. Po co mi? Ciepło. Nie chcę tego. Pomiń. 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 Czemu ja takie słabe? Co będzie? Gwiezdny bój. Pomiń. Czemu tak nie oddaję? Ile razy ja już zakręciłem? Ja chcę wiedzieć. No nic nie mówię. O! O! Wreszcie coś. Ale słodkie. Słodki bejkonik. Tamto lepsze. Albo wyposażę sobie numeryczny. Czy ja chcę coś dobrego wreszcie? Pomiń. Czemu nic? Listen, pomiń. Ja chcę wreszcie coś dobrego. Gro. No co jest? Pomiń. Nie no, ta gra serio już jest mnie wkurza. No to teraz niby będzie. Numeryczny. Pomiń. Pomiń. <laughs> Dlaczego takie słabe?
Dobra. Zrobię chyba kolejną część z tej gry. To... No, aha. Co teraz będzie? Jakaś... A dopóki nie będę miał takiej cutscenki, jak nie miałem, tylko może trochę innej, to nie kończę filmiku. Pomiń. No chyba, że będzie już, będą już dwadzieścia trzy minuty. To nie wtedy już zrobię drugą część. No co będzie? Gwiezdny bój. Hmm. O. Co teraz? Kwitnąć, na serio. Co teraz? O! Co to, be-, co to jest? Ojeju. Wyposaż. Jak to wygląda? Wow. Przypływ. Ciemna materia. Pomiń. Pomiń. Co teraz? Gwiezdny bój? A nie, zmiecić. Czemu mi takie słabe rzeczy dropią? O. Konsencja. Czy mi wreszcie odda? Czy teraz mam takie po prostu nieszczęście? Co teraz? A. Co teraz? Pomiń. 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 Dobra, już nie chcę tego.
I tak słabe. Także więc zaraz będę kończyć filmik. No i nic nie będzie chyba z tego. Co teraz? Pomiń. O, o, to będzie. A, gladiator. Wow. Wow. Co jest? Tylko trochę głośno. Ciemna materia. Pomiń. O, to będzie numeryczny. Pomiń. Także więc na tym, w tym momencie kończę filmik. Zrobię z tego drugą część, więc pa!